Dzisiaj chciałem opowiedzieć o gwieździe muzyki pop Davidzie Bowie. Otóż w latach 50. odwiedziłem małą kanadyjską wioskę ukrytą w lasach. Chciałem kupić parę psów husky do swojego zaprzęgu. Kupiłem i od razu bym wyjechał, gdyby nie to, że zauważyłem, że mieszkańcy zachowują się trochę dziwnie. Otóż wszyscy oni wyglądali trochę psio. Ciągłe węszenie, stadne zachowania, takie psie, w ogóle taka nachalność i otwartość jak u psów, kiedy się czasem śmiali, wyglądali zupełnie jak zadowolone psy. I jeszcze te ciągle uniesione, nasłuchujące uszy. Cała tajemnica wyjaśniła się pewnej księżycowej nocy, kiedy zobaczyłem, jak wszyscy mieszkańcy wioski, od najstarszej do najmłodszej osoby, zamieniają się w psy, olbrzymie psy, i biegają w świetle księżyca. Stąd zapewne wzięły się legendy o wilkołakach, z tym, że wilkołaki z legend to z reguły koszmarne, nieprzyjazne stwory, a ludzie husky są łagodni i serdeczni. Wyjechałem mile żegnany przez wszystkich, ale zanim wyjechałem, zdążyłem zwrócić uwagę na małego chłopca, który odróżniał się od całej reszty. Nie chciał zostać w swojej wsi jak wszyscy, zajmować się hodowlą psów, łowiectwem. Chciał wyjechać, zostać muzykiem. I rzeczywiście parę lat po mojej wizycie uciekł do Anglii i gdybyście mogli zobaczyć jakieś zdjęcie Davida Bowie, akurat nie mam, mogę pokazać. Mam tu zdjęcie Czesława Miłosza. Pokazałem, bo zarówno Davida Bowie, jak i Czesława Miłosza bardzo szanuję jako artystów. W każdym razie, gdyby spojrzeć na zdjęcie Davida Bowie, można zobaczyć, że ma on każde oko innego koloru. Zupełnie jak Husky. To tyle.